Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z weekly vlogiem. Dawno nie było już w sumie, ale przez ostatnie jakieś, w ogóle styczeń był dla mnie strasznie takim chorobowym miesiącem. Przez półtorej tygodnia siedziałam, w ogóle nie wychodziłam z domu, bo miałam anginę na początku stycznia. I w tamtym tygodniu jeszcze coś zaczęło mnie boleć gardło i cały weekend w ogóle miałam taki ogromny katar, że to była jakaś masakra, ale już teraz jest ok, mam nadzieję, że nic mnie nie weźmie teraz, bo już, no mówię, styczeń był bardzo taki chorowity. Myślę, że nawet może trochę słychać po moim głosie jeszcze, że nie do końca, ale już jakby zdrowieje, także jest ok. I mamy poniedziałek, jest godzina 15:15 około. Ja wróciłam przed chwilą do domu ze szkoły i plan mam taki, jeden bardzo ważny. Jutro mam sprawdzian z chemii, a jak pewnie wiecie, bo mnie znacie przecież, to ja z chemią mam taki... I ja <laughs> muszę, no generalnie dla mnie to jest strasznie niewdzięczny przedmiot i wiecie, i nawet jak się uczę dużo, to i tak różnie to wychodzi, ale tak, muszę się pouczyć, bo mam z alkohole, fenole, aldehydy i ketony, także tutaj będę musiała jeszcze się pouczyć. Dzisiaj sobie zrobię jakieś takie sesje, wiecie, Pomodoro, może 50 na 10 minut, bo przy takich dużych, że tak powiem, partiach materiałów 50 na 10 minut sprawdza mi się najlepiej. Chodzi mi o 50 minut i 10 minut przerwy. Także to. I z tego, co jeszcze Wam później poopowiadam, to wróciłam do szydełkowania. Może nawet tam widać, nie wiem, czy tam widać, ale tam jest taka różowa włóczka z takim <laughs> szydełkiem wbitym i zaczęłam sobie szydełkować znowu. Z innych rzeczy to oglądałam wczoraj i przedwczoraj Następców, pierwszą i drugą część, zamierzam obejrzeć też trzecią, bo zaczęły mi wyskakiwać jakieś takie na TikToku, wiecie, nie że edity, tylko po prostu jakieś takie, wiecie, takie scenki, nie? I były po prostu pokazywane na TikToku i ja tak przystanęłam przy jednej i później zaczęły mi się właśnie, algorytm mi je podsyłał i właśnie mówię, kurczę, obejrzałem sobie Następców i pierwszą część oglądałam masę razy, drugą oglądałam kilka razy, trzeciej w ogóle nie pamiętam, tak prawie w ogóle, bo może oglądałam ją raz kiedyś i dlatego do trzeciej chcę sobie wrócić, ją odświeżyć, no ale tak, że ja to lubię, no to oglądałam <laughs> wszystkie od początku i właśnie przedwczoraj, wczoraj i dzisiaj na pewno nie obejrzę trzeciej, ale być może jutro już tak.
I tyle chyba. Aha, jeszcze będę wieczorem oglądać M jak Miłość, bo mój wątek dzisiaj ulubiony będzie. Ale to też nie. Ja ogólnie dużo nagrywałam wstawek do vlogów, które się na przykład nie pojawiły i ja często mówiłam o tym, że oglądam M jak Miłość i nie wiem, czy akurat mówiłam to niedawno, czy nie, ale jeżeli nie, no to tak oglądam M jak Miłość. Dzisiaj jest mój ulubiony wątek. Z innych rzeczy to jest dzisiaj jeszcze Lipowo, czyli Zmowa Milczenia. Nie wiem, czy kojarzycie. Katarzyna Puzyńska, ja czytałam jej książki, a raczej to książkę, albo półtorej książki. Ona ma taką mega długą serię tych książek. I wyszedł właśnie, z kryminalnych książek, i wyszedł właśnie serial na TVN. O tym. Moje zdanie na temat tego serialu jest takie, bo już obejrzałam, z mamą oglądam, już obejrzałyśmy kilka odcinków i naprawdę ja się trochę zawiodłam, bo naprawdę ta książka była mega ciekawa. Mi się bardzo podobał mi się pierwszy tom. Naprawdę, no tak, bardzo mi się podobał. W ogóle strasznie szybka akcja, ale wiecie, w tej książce nie dało się nudzić w ogóle. A z kolei serial jest no nie za bardzo. W ogóle bohaterowie mi się nie zgrywają, inaczej sobie ich zupełnie wyobrażałam. Inaczej też byli opisywani w książce, a inni są w serialu. Także no, główna bohaterka w książce była bardzo fajna, w serialu mnie wkurza strasznie. No, także jestem trochę zawiedziona z tym. I to tyle z moich planów. Na razie idę sobie zrobić coś do picia i wracam tutaj i będę się uczyć z chemii. A, jeszcze muszę się przebrać, bo nie przebrałam się.
Powiem Wam, że jestem po pierwszym tutaj, po pierwszej mojej sesji 50-minutowej i naprawdę strasznie mi się nie chce. To nie jest tak, że mi nic nie wchodzi do głowy, tylko ja wiem, że kiedy zbyt często patrzę na upływający czas, na zegarek, na to, ile jeszcze zostało, to oznacza, że ja nie jestem tak w pełni skupiona. I właśnie teraz tak było, że no, co jakiś czas patrzyłam i czułam, że właśnie się rozpraszam sporo. Tak naprawdę teraz ja dokańczam zadania, których nie zrobiłam wcześniej. Z Witowskiego, jakbyście się zastanawiali, to robię z Witowskiego i dokańczam sobie te, których nie zrobiłam wcześniej. Z tych aldehydów i z ketonów. Chociaż aż tak dużo mi ich nie zostało, jakby nie patrzeć. Więc myślę, że je po prostu uda mi się w miarę tam większość pokończyć dzisiaj i będę musiała jeszcze sobie przysiąść do bardziej takich teoretycznych rzeczy z alkoholi, fenoli i tak dalej, żeby to sobie poczytać. Już nawet niekoniecznie zadania robić, ale poczytać, bo no już miałam jakiś czas temu, co prawda, i mogło mi się trochę pozapominać. Także taki mam plan, żeby właśnie sobie dokończyć te zadania z tych aldehydów i ketonów i z alkoholi i fenoli sobie poczytać jeszcze z zeszytu jakieś tam rzeczy, które mi się pewnie przydadzą z teorii, nie z teorii, no generalnie takie. Bo powiem Wam szczerze, chemia organiczna to jest bardzo dużo pamięciówy. Pamięciówy w sensie mega dużo reakcji. I wiem, że mnie oglądają osoby, które na przykład chcą iść na biolchem albo już chodzą, ale są na przykład młodsze ode mnie. To jest zupełnie coś innego niż chemia nieorganiczna. Tutaj operujemy w sumie na samych reakcjach i no, obliczeniówki tu w ogóle nie ma, tylko jakieś no właśnie reakcje i właściwości tego typu. Ja <laughs> jestem taka beznadziejna w właściwościach i w tym, no, w tych wszystkich na przykład o hybrydyzacjach węgla, Boże, ja do dzisiaj nie wiem, o co z tym chodzi. <laughs> I tych wszystkich na przykład kształtach jakichś dziwnych, to też było na początku. Albo nie wiem, ja też nie mam takiej głowy, żeby zapamiętywać, co kiedy z czym reaguje i co mam napisać na strzałką, czy jest na gorąco, czy na zimno, czy katalizator, czy bez, czy woda, czy kwas, czy coś. Ja po prostu nie mam za bardzo do tego głowy i ciężko jest mi się tego uczyć. Naprawdę ja się musiałam długo próbować wdrożyć w chemię organiczną. I naprawdę ja na początku byłam załamana, bo nie wiedziałam, o co tutaj chodzi i Strasznie. Początek był straszny. Później jakoś to się mniej więcej unormowało. Chociaż do tej pory miewam takie zgrzyty, jeśli chodzi o tą nieorganiczną. Ale praktyka czyni mistrza, jak to się mówi, więc ja idę dalej robić zadania, bo zostały mi ostatnie 2 minuty przerwy i odezwę się do Was może już jak skończę, albo jeszcze w przerwie zobaczę w ogóle, ile jeszcze będę nad tym siedziała, bo być może jeszcze jedno 50 minut, albo jeszcze takie dwie sesje zrobię, zobaczę, jak się będę czuła i ile będę jeszcze właśnie tam musiała sobie powtórzyć.
Dobra, słuchajcie, ja już się pouczyłam, tak jak Wam pokazywałam, gdzieś 2 godziny 40 minut z przerwami. Wydaje mi się, że całkiem sporo, może jeszcze coś sobie powtórzę przed spaniem, ale na razie to zostawiłam. Moi rodzice przyjechali, posiedziałam trochę z nimi. Teraz będę szła się myć i pokażę Wam, czego używam do włosów, do twarzy, bo mam trochę nowych produktów, które właśnie chciałabym Wam pokazać i muszę dzisiaj umyć włosy, bo ja dzisiaj miałam fryzurę na ulizanego koka. Się pewnie domyślacie dlaczego. I co jeszcze? Aha, i o 21 oglądam M jak Miłość. To się wpisuje w mój grafik poniedziałkowy. I o 21:35 albo po M jak Miłość oglądam Lipowo, więc tak do 22:30, 40 to trwa. Więc generalnie trochę późno. Ja zwykle tak późno nie chodzę spać, ale to jest ten jeden dzień w tygodniu, kiedy sobie tak pozwalam. To też nie jest jakoś bardzo późno, nie? Ale z tego powodu, że wstaję około 6 rano, muszę chodzić spać wcześniej, tak zawsze to powtarzam, to jest moja jedna wymówka na chodzenie spać jak dziecko o 21 i ludzie się dziwią, czemu ja już na przykład wtedy nie odpisuję, no bo dlatego, że śpię po prostu. No. Także idę teraz się umyć i zaraz Wam pokażę też, czego używam. Dobra, generalnie jeżeli chodzi o produkty do włosów, to ostatnio te dwa szampony Wam pokazywałam, z Neboa i z OnlyBio. Powiem Wam tak, generalnie ja miałam zawsze problem, żeby znaleźć sobie jakiś taki szampon fajny, żeby, wiecie, żeby te włosy mi się tak szybko nie przetłuszczały i tak dalej. I często myję dwa razy skórę głowy, w sensie jak myję włosy, to myję dwa razy skórę głowy i zwykle tym i tym na zmianę po prostu. Jeśli bym miała wybrać pomiędzy tym a tym, to bym wybrała raczej ten z OnlyBio. Lepiej mi się troszkę sprawdza, a jest też o wiele tańszy, więc no, z OnlyBio ja Wam mogę polecić ten szampon, też dużo osób go polecało i już mam, nie wiem, który to jest mój szampon, ale no, używam go już jakiś czas. Jest przyzwoity. Jak ja mam problem ze znalezieniem szamponu do moich włosów, żeby one się aż tak szybko nie przetłuszczały, to ten jest nawet przyzwoity. I słuchajcie, mam też nową maskę do włosów. Ostatnio Wam pokazywałam, że używam tej z OnlyBio do włosów wysokoporowatych. Ona też mi się bardzo dobrze sprawdzała, ale ostatnio nie było promocji na OnlyBio, więc stwierdziłam, dobrze, nie, musimy powstrzymać się, kupić może coś innego i kupiłam sobie maskę, słuchajcie, z Garniera do włosów, wygładzającą. Dobrze mi się sprawdza, naprawdę chwilę, kilka minut się trzyma na włosach i są mega, wiecie jak są włosy, jak się nałoży maskę, są takie Się leją po prostu, ja uwielbiam to uczucie. Słuchajcie, jeszcze chciałam Wam pokazać jeden szampon, to jest do moich włosów roześnianych. Ostatnio prawie w ogóle go nie używam. Od kilku miesięcy naprawdę go nie używałam chyba w ogóle. Ale wiecie co, jak ja mam roześniane włosy, to dzięki temu, że przez jakiś czas kiedyś używałam bardzo dużo tych właśnie fioletowych szamponów do roześnianych włosów, to te włosy faktycznie miały taki fajny kolor, wiecie, ten... Nie żółknęły mi te roześniane włosy, bo była taka biała platyna. I teraz w ogóle przestałam, więc dzisiaj może się skuszę po ten szampon z połączeniem z któryś z tych, które Wam pokazywałam wcześniej. I tak, i to tyle, jeżeli chodzi o rzeczy do włosów, rzeczy do twarzy. Pokażę Wam, jak się umyję.
Dobra, ja przyszłam Wam opowiedzieć co nieco, co u mnie i tak dalej, bo dzisiejszy dzień był strasznie, ale to strasznie męczący. Tak, już Wam opowiadam, co się działo. Ja pojechałam do szkoły o 7 rano, jak zwykle. Później poszłam z koleżanką na kolczyk. Znaczy, ona robiła kolczyk, ja nie robiłam, ale poszłam jej potowarzyszyć. Później poszłyśmy do galerii na chwilę. Ja w tej galerii byłam, nie wiem, z pół godziny. I później pojechałam na trening i wróciłam do domu. I wróciłam do domu gdzieś o 18:30, czyli prawie 12 godzin poza domem. Ja bardzo długo już w takim trybie nie funkcjonowałam i powiem Wam szczerze, wróciłam i padałam na pysk po prostu tak jak nie pamiętam kiedy. I zjadłam naleśniczki, bo mój tata robił. I stwierdziłam, że położę się teraz tak odpocząć. No, bo włączyłam sobie coś na YouTubie i tak sobie oglądam, oglądam, coś sobie szydełkuję, oglądam i wiecie co? Mówię, a dobra, chyba muszę się przespać, nie? I poszłam na drzemkę, wstałam o 20, które teraz jest 20:42, więc ja poszłam gdzieś tak o 20, nie, wcześniej, gdzieś 19:30, obudziłam się po 20, czyli kilkanaście minut w sumie tak se spałam i ja jestem strasznie zmęczona, ale za trochę ponad 10 minut, 13 minut jest M jak miłość, bo dzisiaj wtorek, więc to na pewno chcę obejrzeć na dole, ale zanim to muszę się tutaj ogarnąć, że tak powiem. I tak, dzisiaj jest dzień nałożenia wcierki na włosy. Już Wam pokażę, jaką mam wcierkę. Kupiłam taką wcierkę już jakiś czas temu i teraz ją sobie stosuję. Szczerze mówiąc, jeszcze nie mam zdania na jej temat, ale na razie ją po prostu używam. Ale tak jak powiedziałam, nie mam zdania, więc ani nie polecam, ani nie odradzam. Po prostu jest sobie. O, i ja sobie właśnie biorę tą wcierkę mniej więcej w ten sposób. Nie tak bardzo bezpośrednio, bo ona jest, jakby dużo z tego czegoś leci. I ja sobie to masuję tym masażerem do włosów. Znaczy, no, nawet nie do włosów, do skóry głowy. Także ja sobie to tym masuję.
No ej, powiem wam, strasznie jestem zmęczona, naprawdę. Uff, jeszcze, ale tyle dobrego, że w sumie nie mam nic takiego już do szkoły i nie musiałam się dzisiaj niczego uczyć, naprawdę. No dzisiaj nic nie zrobiłam, nawet, no nic, nawet nie usiadłam do biurka. Nie mam po prostu już siły. Ale dopiero teraz zauważyłam, jak bardzo w tym nagraniu, wiecie, ja mam ten tusz do rzęs mi tak tutaj i wygląda, jakbym chyba płakała przed chwilą albo coś. Nie, mi po prostu po całym dniu tak mi się tusz do rzęs rozmazuje i wiem, może każdemu, może nie wiem, ale mi jakoś szczególnie mam wrażenie, że jak po kilku godzinach już mam naprawdę tutaj na tej dolnej powiece widzę właśnie tusz do rzęs, który się zbiera i strasznie mnie to irytuje. Więc jak coś, to wszystko okej, to jest po prostu już zmazany makijaż. Dobra, słuchajcie, tu jest włóczka, bo przed chwilą sobie szydełkowałam jeszcze, ale wróciłam do domu, tak gdzieś z godzinę temu. Jest 18 i no w sumie dzisiaj też nic nie działo, tak to samo co wczoraj, czyli byłam w szkole, byłam na treningu i w sumie to tyle. I jeszcze na dzisiaj mam tylko jeden plan, muszę trochę nauczyć się z biologii, poczytać układ nerwowy, z układu nerwowego rzeczy, bo czuję, że jakby, szczerze mówiąc nie uczyłam się go za dużo i właśnie będę musiała się teraz trochę pouczyć, tak po prostu na wszelki wypadek, bo czuję, że gdzieś jestem w tyle i muszę to sobie ogarnąć. I tyle. I tyle tak naprawdę. Powiem Wam szczerze, nie zrobiłam nawet żadnych zakupów, żeby Wam zrobić haul zakupowy, a ja lubię robić haul zakupowe ostatnio. Dobra, kupiłam Carmexa truskawkowego. Nigdy nie miałam truskawkowego, bo mi się tylko skończył mój waniliowy. No i tyle. Dosłownie tyle. Także ja lecę się uczyć z tej biologii i jak będę miała jeszcze coś ciekawego do powiedzenia, to Wam powiem później.